Witam, ja jestem kamerzysta. Dzisiaj ze Stewardem przygotujemy auto, które będzie do wygrania w konkursie dla was.
No tak, no, tak wyszło.
W każdym razie Markowi nie spodobało się auto Stewarda i postanowili je rozdać, bo Marek sfinansuje mu drugie auto, jakieś fajniejsze, tak Steward?
Zobaczymy, mam nadzieję.
W każdym razie, jeżeli chcecie wygrać to auto, to co musicie zrobić? Zasubskrybować mój kanał, zasubskrybować kanał Stewarda, zasubskrybować kanał Marka oraz w komentarzu pod tym filmem scharakteryzować auto w 5 słowach, tak?
No właśnie, no i z jednych z tych filmów będziemy wybierali komentarz, ale do tego z wszystkich filmów będziemy wybierać również 5 dodatkowych nagród po 200 zł, które Marek stwierdził, że zafunduje.
Czyli jeszcze dodatkowo 5 osób wygrywa po 200 zł.
No, 200 zł w prezencie.
Oczywiście osoba, która wygra, będzie na vlogu ze Stewardem
No też będziemy podjeżdżali, przekazywali samochodzik, więc będzie to.
przekazywali samochód zwycięzcy. Jeżeli nie jesteście pełnoletni, to nic straconego, wasi rodzice mogą odebrać wtedy nagrodę.
No to... No, to dla rodziców samochód. I najwyżej odbierzecie po 18.
Myślę, że samochód nawet w miarę fajny, kabriolet.
No ja też tak myślę. Markowi się nie spodoba. To co, kamerzysta?
No trzeba czyścić, nie?
Proszę, przygotowałem ci dwie wody i musisz to jakoś...
Dwie wody tylko?
No zróbmy tak, słuchaj. Daj to.
A dlaczego ja tylko mam sprzątać?
No a ja mam, ja kupiłem. Ile dołożyłeś do samochodu?
No nic, ale Marek.
No właśnie.
Ale Marek ci kupuje nowe auto,
No. No a ty, a i ty ile wkładasz w ten nowe auto? Patrz, masz takie do różnych powierzchni, czyli pewnie nie do samochodu, ale mimo wszystko. Tu jest worek na śmieci. Tu jest papier toaletowy, gdybyś się musiał wysmarkować.
No dobra, no ale to mi pomóż chociaż coś, co? No dobra, to pomóż mi, tak?
No dobra, okej, to wlewamy tutaj wodę, tak? Do tego wiadra, z tego będziemy najwyżej brać.
Ty masz te prosto chusteczki.
Pokaż, idzie?
Nie no, ładnie to auto musi...
Zwariowałeś, to ma wybielacz, człowieku!
Jaki wybielacz?
To jest do różnych powierzchni, ale nie do samochodów.
No to czemu mi to dałeś?
No mówię, że to jest do środka. Weź to ściągnij szybko, patrz co się dzieje, już schodzą. Już schodzi kolor, moi drodzy.
Tak, mózg ci chyba schodzi.
To może koła, może ja zrobię koła z czymś.
Czekaj, stój, stój, stój.
Koła można ładnie wyczyścić. Zobaczymy, jaki był
Nie no to już ty możesz, tymi mokrymi chusteczkami.
<gasps> Kurde, patrz na stan brudu tego, jak to było.
Ale co, chcesz wypolerować to auto tak bardzo dobrze, żeby co, żeby widzowie się cieszyli, tak?
Patrzcie, jaki... No tak, no żeby dostali, żeby wyglądał... O kurde, jak to się świeci teraz, człowieku. Ty, ale patrz, chodź, chodź, patrz, zobacz to.
No.
Patrz na to koło, patrz jak się świeci ładnie. Kurde, jak nowe. A patrz, to jeszcze nie wyczyszczone, jak wygląda. Kozak, no to ja lecę z
Ty, operator, chodź. Trzeba tutaj poczyścić. To jest odświeżacz. Ty, co to jest?
To jest.
Kurwa, co to jest, Stu?
Nie wiem.
Ty gnata trzymasz w tym?
No nie wiem, no to kupiłem dopiero używane.
I co, i gnat w środku był?
Nie wiem, możesz go wziąć jak chcesz.
A ktoś kogoś, kurwa, z tego zabił?
No to już twoje palce tam są, nie moje. Zresztą i tak jak będziesz musiał stać przed ludźmi, żeby cię rozpoznali, no to raczej nie będą wiedzieli, kim jesteś, bo masz worek na głowie, wiesz.
No dobra, no ale moje odciski palców są tam.
No tak, no. No to weź to, masz to prosto do...
No to co ty...
Presto. Weź szybko ściągnij sobie i będzie git.
Teraz kurwa to... Dobra, weź, weź, żeby też twoje były.
Nie moje, kurde, zwariowałeś. Nie chcę moich ucisków, człowieku, daj to, dobra. Myj tam.
A jak serio ktoś tu z tego kogoś zastrzelił?
Wątpię. No nie wyglądało nawet prawdziwe, pewnie jakiś podróba czy coś. Gość się pewnie lansował tym, kurde, jeździł sobie, podrywał laski czy coś.
Co i gnata wyciągał?
No. <laughs> A ty co, gnata przed laską nigdy nie wyciągnąłeś? <laughs>
<laughs> Ty jakieś grosze.
Jakie grosze? O ty, to mieliśmy jeszcze zniżkę na samochodzie. No patrzcie to, ja nie wierzę, niesamowite.
I złoty 50 będzie. No stój, operator. Chcę coś powiedzieć. Niech Stewart sam czyści, mi się nie chce. Zobacz, jak pucuje. Ja już od 10 minut nic nie robię.
Dobrze się czujesz?
Tak, dobrze, dobrze, super.
Co masz za plecami?
Te grosze.
Aha, tak podejrzanie podchodziłeś tak dziwnie.
Tutaj Stewart, lampa troszkę brudna jest, widzisz? Tu, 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 tu. I będzie dobrze.
To jakiś pająk się przykleił. Co wy kombinujecie, kurde?
Bo w środku trzeba jeszcze, nie? No nic nie kombinuję, no.
No czemu nie sprzątasz? Czemu?
No jak? Cały czas sprzątam. Patrz, no. Psiknę, patrz.
No, czekaj. No nie wiem, kurde, bo coś kombinujesz.
No nic nie kombinuję, no.
No mam wrażenie, że coś może kombinujesz.
Trzeba byłoby przetrzeć, nie?
No.
Bo tu szmatką, masz szmatkę, to przetrzyj.
No mam. To jakieś rdzeń, stary. Co to jest? No designerskie. Ty, do roboty, kurde, też. No weź se, kurde, bo się opierdzielasz.
No jak się opierdzielam? No normalnie, ale nie no normalnie.
No chodzisz, kurde, raz przetarłeś koło jedno i
Nie no normalnie z tobą cały czas robiłem przecież.
Gówno, kurde, widziałem, że tam popijałeś jakieś alkohole czy coś.
No przecież cały czas z tobą robiłem, no.
Gówno robiłeś.
No Stewart, no kurwa.
No gówno robiłeś.
No przecież cały czas, no do cholery, no Stewart, no wiesz ile ja, ale wiesz ile ja się tu namęczyłem.
To weź do ręki. No, to weź przetrzyj trzy razy. Trzy razy chcę widzieć przynajmniej. Czemu jest taki? Co to ma być, jakiś prank, co? Jakieś śmiecie w środku. Pożyczył wczoraj samochód na 5 minut, już zasyfiony. Kurde, kamerzysta, co to ma być? Co to za syf? To on tutaj miał w ogóle? No co ty tu piłeś? Cappuccino jakieś? A to co za syf tutaj? Jakieś spleśniałe grosze.
Dobra, Stu, czyść tutaj w środku, bo tak to do wieczora nie zrobimy.
No ja też nie mam czasu za dużo dzisiaj. Już z zewnątrz wygląda ładnie. Kołaczka jak nowe, świecące, błyszczące, super. Tylko w środku musimy jeszcze zrobić.
No ja tutaj z zewnątrz porobię, ty rób w środku, Stewart.
O kurde, chodź to zobaczyć, jak ślicznie. Patrzcie, jak świeci się ładnie, jak nowiutki. Kurde, chłopie, przecież sprzątałem tutaj już kolejny syf tu w środku jest.
Ale tu, Stewart, tu trzeba byłoby to...
No wiem, robię. No przecież.
Bo mi ta akurat ręka tak boli mocno.
Ja jestem pracowity, no nic to nie przeszkadza.
Ale bo mi tak ręka tutaj boli.
No.
I nie wiem, czy ja bym był w stanie, wiesz, teraz.
Prawa ręka, no ja to nie chcę wiedzieć, co...
Tak, no prawa, mam te skurcze na ręce cały czas, nie?
Co, z trzymania kamery?
No skurcz, no od trzymania kamery.
No na pewno.
Tak ciężkie te kamery, ostatnio dałeś mi tak ciężką kamerę, że wiesz, że cały czas mi skurcz łapie.
Nie no, to fakt, to prawda. Ej, patrzcie, jaki... Patrzcie to. Tragedia. Ja bym takiego samochodu nie kupił.
No przecież to kupiłeś.
No w sumie racja.
Inaczej, w takim stanie bym nie kupił. No ale też kupiłem.
W jakim?
No ja bym kupił, żeby patrz jak to będzie się świeciło teraz, patrz to. Jak nówka, normalnie. Kurde, gość mógł przynajmniej umyć, skoro sprzedaje, nie? No mógł przeczyścić chociaż. Zostawił taki syf, że szkoda gadać.
No ale wiesz, ile za to dałeś?
No też prawda.
6 tysięcy, tak? Czy tam ile?
No tak chyba.
No to wiesz.
To ręka cię nie boli już?
Znaczy no boli, no ale kurczę, widzisz, patrz, zobacz, jaką mam ten, musisz złapać. Jaką mam spiętą, czujesz?
No tutaj jest spięta. Co to jest? Kuźwa, co to do cholery jest? Jakiś zardzewiały kurde ten.
Gwóźdź.
Weź to nie dotykaj rękami, chłopie, będziesz jakiegoś piwa dostaniesz. No weź kurde.
Ej.
Patrzcie to. Zobaczcie to.
A ty sobie brwi wyrywałeś, nie? Ostatnio.
To jest przyczepka do włosów taka.
No ale to brwi sobie tym wyrywałeś.
Nie mogę patrzeć do tego samochodu, źle mi się robi. Może oddamy go do myjni po prostu.
To po co my to robiliśmy?
No nie wiem.
No to dobra, to oddajmy do myjni. Dobra, no to co?
No.
Kończymy to.
No.
W każdym razie macie to do wygrania. Warunki
Nie mogę na to patrzeć. Nie wierzę, że tym jeździliśmy.
będą na początku, no już tam ogarnęliśmy trochę, ale oddamy to do myjni na sprzątanie i powinno być lepiej, nie?
Syf.
Dobra, ja się żegnam z wami. Stewart się chyba też z wami pożegna.
Coś to ja muszę to wziąć do śmietnika. Wrzućcie to.
No pożegnaj się.
Dobra, dzięki. Powodzenia.
Ale co powodzenia? No pożegnaj się z widzami.
No powodzenia mówię, że z tym, że z wygraniem, z dostaniem, że w prezencie.
A, że z powodzenia, dobra, z wygraniem.
No bo, no nie wiem, dzięki, że oglądaliście.
Dobra, a jakieś... No.
I do zobaczenia w następnym odcinku.
Dokładnie, do zobaczenia w następnym odcinku.
No i macie zasady konkursu jeszcze w opisie dla tych, którzy nie skumali, o co chodzi.
Dobra, no możecie wygrać auto w każdym razie. Do zobaczenia.
I pieniądze, to też jest po 200 zł.
A nie, bo to tak się Marek żegna. Na razie.
Ja myślę, że powinniśmy myśleć oryginalne pożegnanie. Na przykład z tej strony kamerzysta, nara. Coś takiego.
No nie, ja mam na razie, na razie, na razie.
Trochę takie głupie.
A dlaczego? A ty jakie masz?
Nie wiem. Siemano, elo, cześć? Nie wiem, dobra.
Dobra, to nieważne. Dobra, na razie wszystkim.
Dobra, lepiej zgaś już, bez sensu będzie. Już.
Już wyłącz.
Wyłącz.
Operator wyłącz.
Wyłącz.